Witajcie, mali strażnicy Dzikiego Królestwa. Ja jestem Piotrek i jestem dyrektorem Dziecięcego Parku Narodowego Leśnej Strugi. W naszym parku na dobre zagościła jesień i zrobiło się naprawdę zimno. Dlatego bardzo miło jest posiedzieć w naszej terenowej bazie, która pełni też rolę dyrekcji parku. Poznaliście już okolice naszej bazy, gdzie mieści się ośrodek rehabilitacji świątecznych drzewek oraz gdzie zawiesiliśmy budkę dla nietoperzy. Tych aktywności nie mogliśmy wykonać w samym parku. Jednak naszą bazę od granic parku dzieli jedynie kilkaset metrów. To tutaj możemy się z komendantem naradzać, napić herbaty, no i oczywiście zagrzać przed i po patrolach. Wiem, że nie przy każdym parku będziecie mogli założyć taką bazę. Ale pomyślcie o jakimś pomieszczeniu, gdzie moglibyście gromadzić wasze dzikie skarby. A może możecie zbudować choćby szałas, który ochroni was od deszczu. My korzystamy z małego, drewnianego domku. To tutaj najczęściej znajdują się dokumenty parku, Dzika Księga Życia oraz nasza przyrodnicza biblioteczka. Jednak w tej chwili biblioteczki tutaj nie znajdziecie, ponieważ na okres jesienno-zimowy przenosimy ją do dzikiej bazy, albo raczej do dzikiego kącika w naszym pokoju w domu. Po to, aby książki nie zniszczyły się od wilgoci. Chcecie tam zajrzeć? No to zapraszam. Wystarczy tylko bardzo chcieć się tam znaleźć i... O! Już jesteśmy! Oto nasza biblioteczka. Jest tu sporo książek. Mamy je z różnych źródeł. A skąd je wziąć? Wiele publikacji różnego rodzaju można znaleźć w parkach narodowych. Ale też jeśli wasi bliscy zobaczą, że interesujecie się przyrodą, to na pewno możecie liczyć na takie dzikie prezenty. Zobaczcie, ile jest ciekawych książek dotyczących parków narodowych oraz przyrody. Na przykład ta. Atlas motyli. Czy wiedzieliście, że końcówka czułki motyla nazywa się buławka?
Mamy także bardzo cenną dla nas książkę. Jest to Przewodnik Collinsa, zwany także Biblią Ornitologów. Tak, to z jej pomocą oznaczamy ptaki. Ja wraz z tatą ostatnio zaczęliśmy się interesować fotografią ptaków. Zatem ten atlas jest nam bardzo potrzebny. Tutaj jest także Dzika Księga Życia, którą mogliście poznać w poprzednich odcinkach. Warto wydzielić w swoim domu albo w swojej szkole taki kącik wiedzy przyrodniczej. Zwłaszcza teraz, gdy bardzo szybko robi się ciemno za oknem, miło tu usiąść i poznawać różne ciekawostki przyrodnicze. To jest nasza skarbnica wiedzy. Wy też nie zapominajcie o możliwości dokonywania dzikich odkryć w książkach. A tymczasem z domowej bazy Dziecięcego Parku Narodowego Leśnej Strugi pozdrawia Piotrek, dyrektor parku. Do zobaczenia już niedługo. Pa, pa! Niezapomniana przygoda trwa!